Kolejny odcinek Rokiego Dogiego Baby. No i dzisiaj witam was w kolejnym materiale, gdzie będę się zamieniał w Huggy'ego Wuggy'ego i odwiedzimy wraz z ekipą Mroczny Las. Zadaniem Maxa, Admirosa i Chuckena będzie znalezienie ośmiu kartek. Moim zaś po prostu jumpscarowanie kolegów. Ale tak jak widzieliście już po miniaturce, nie będę zwykłym Huggym Wuggym. A teraz sekcja chwalenia widzów. Kanał zasubowali ostatnio dziewięć dwa dziewięć Misiek, Maniek T T T oraz Pan Tom Tom. Tak więc, drogi widzu, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych materiałów na tym kanale, koniecznie zasubskrybuj kanał, lecimy po dwieście tysięcy. Cel łapek niezmienny, na razie wam bardzo dobrze idzie, myślę, że dwa tysiące łapek dacie radę zrobić. A komentarzem dnia niech dzisiaj będzie hashtag mroczny las. Odcinki z perspektyw chłopaków znajdziecie w przypiętym komentarzu, jak tylko wrzucą swoje odcinki na kanały. A ja już nie przeszkadzam, życzę miłego oglądania i miłego dnia. Dobrze ludziska, ja już jestem w grze, chłopaki sobie gadają, już mnie nie słyszą i ja dzisiaj będę gonił ich w lesie jako Derpy Huggy Wuggy, tak. Tym czymś będę gonił dzisiaj chłopaków. To jest najpiękniejszy Huggy Wuggy, jaki może być. Ich zadaniem będzie, tak jak mówiłem we wstępniaku, zdobycie ośmiu kartek, z tego co kojarzę. A ja muszę ich po prostu tutaj e, ciachać. Czy...
Witam panowie, co tam u was?
Chłopaki, co tu się dzieje? Co my tu robimy, kuźwa?
Jesteśmy w lesie!
Tak, ja ich dzisiaj będę słyszał.
Po co w lesie?
Będę dzisiaj słyszał chłopaków.
Nawiedzonym przez derp... Derp? I musimy, i musimy zgarnąć osiem kartek,
O nie!
Osiem
yy,
Tak?
kartek, tak?
dokładnie jego researchu, żeby go zekspozować na YouTube i zrobić mu dramę.
Aha. To wcale, to,
Naprawdę będzie chciał osiem kartek?
Zekspozować.
to wcale nie są kartki Slendermana. Nie, nie, nie.
Nie, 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 to
Nie, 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 wcale.
Są kart-, to, to są kartki Hagmana.
są jego, to jest jego research.
Tak.
Tak, że on widzi też te latarnie, nie?
Tak, i on ma swoje
A!
O.
czerwone światło, ja go widzę!
O, już ich mam?
O, o, widzę go! Możesz, panowie, możemy się ruszyć!
<laughs>
Dobra, wiejemy stąd.
Super.
E, powiem wam, że ja totalnie nic nie...
Postaram się od drugiej strony jakoś.
Też nic nie widzę!
Mi tu!
O kurde, ale wyleciałem!
O, o.
Zgasiłem specjalnie latarnię, żeby nas nie widział.
A to jest auto.
Mi tu!
To jest auto,
On
Ej, dobra, ja też
o.
goni chyba Admirosa, on goni chyba Admirosa, on goni chyba Admirosa.
wyłączę latarnię.
Mi tu, mi tu, mi tu, mi tu! O Jezus!
O.
Nie goni mnie, nie goni mnie jak coś.
<laughs>
Mam jedną kartkę.
Ej, widzę coś fajnego, się świeci tam.
Nic nie widzę absolutnie.
Czy my się rozdzieliliśmy w tym momencie?
Tak, przez, przez to, że on...
Oj, chyba tak, rozdzielili się.
Nie, nie mogę zaświecać latarni, bo on wciąż jest
Widzę wasze latarnie w
Ale
blisko.
oddali.
ciężko.
O,
Ja nie widzę.
Ej.
też, też, Admiros, tutaj jestem, tu, tu.
Ja nic nie widzę.
Aha, to nie jest latarnia.
Biega!
To nie jest latarnia, dobra, nieważne.
Jak się strach.
O mój Boże!
Gdzieś tutaj jest?
Ale to jest ciężkie!
Ktoś...
Łozić tak w
Moi drodzy widzowie, ten,
Ktoś tutaj jest.
ciemności.
ten odcinek będzie bardzo ciemny.
O, o,
Bardzo ciemny.
<laughs>
O, współczuję wam
o, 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 chyba widzę.
Gdzie wy jesteście,
oglądania.
Dobra, zaświeciłem latarnię, zaświeciłem latarnię.
chłopaki? Gdzie wy jesteście?
Dobra, nieważne, nie, nie zgasiłem latarnię. On tu cały czas wokół mnie krąży, nie?
Gdzieś tutaj mogą być.
Ej, ale on nie widzi naszych latarek.
On widzi!
Y, on widzi nasze latarnie.
Tak, widzę ich latarki, tylko że bardzo
Te latarnie widzi!
A
słabo.
Ale latarnie!
latarki?
Wolę do środka nie wchodzić, bo ja się nie zmieszczę. Na bank.
Chłopaki, znalazłem cmentarz.
Ale mam cmentarz?
To czemu ja nie widzę waszych latarni?
Wow, ale wyleciałem.
Ja widzę, ja widzę latarnię. Ja, ja szukam
Wow, znowu
Ja widziałem latarnię.
odpaliłem, ja łażę.
wyleciałem. Ale zaraz, tu jakieś światło widziałem?
Kto to jest?
Ja jestem przy kontenerach, chociaż nie wiem, czy on, on nas słyszy, więc nie powinienem tego w ogóle mówić.
Myślę, że on wie, gdzie są kontenery na tej mapie?
Nie, nie wiem, gdzie są kontenery.
Myślę, że wie.
Widzisz jego światło, Max?
Widziałem przez chwilę.
Oj, oj.
Oj, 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 niedobrze.
<laughs> Jak ja latam!
Dobrze, ja może się oddalę od tych kontenerów.
Ej, znalazłem drogę, chłopaki. Może wezwę pomoc.
Mam! Ej, mam kartkę! O, cześć, Admirosie!
Nie ma.
O nie, wy się znaleźliście!
Czemu, czemu nie masz latarni w ręce?
O, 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 o!
Mam latarkę, jestem oszustem.
A, a, a!
Dobra, widzę, że was łapię, tak?
No i tak się właśnie wychodzi kumplowanie z Chuckenem.
Dobra.
Gdzieś tu jest Chucken!
<laughs>
Chucken!
Ajajaj.
Ja, po, ja ze swojej miejscówki sobie uciekam. <laughs> Do widzenia.
Chucken! Złapałem w końcu Admirosa.
Oj, trzeba będzie gammę podwiększyć trochę.
Widzenia. Sayonara.
O, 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 o. A nie, to jest lampa. Ciężko mi ich złapać.
Dobra, ja jestem przy jakiejś...
Fuck!
On tu jest!
Fuck!
On tu
Ej,
<laughs> Nie!
jest!
dobra, mam...
<laughs>
Dobra, nie mówmy, gdzie jesteśmy, bo on nas namierzy.
Ja już jest po mnie, już jest po mnie.
A!
O!
Jest!
Goni mnie.
Trafiłem!
Dobra,
A, no i nie
No.
W końcu!
ma mnie.
goni Admirosa, gdzie ja jestem?
Ale to ciężkie jest ludziska.
Minus dwa życia dla mnie.
Dobra, jestem tu. Jestem tu, jestem tu.
Właśnie, Admiros już
Jestem tu.
Pytanie, czy tu nie znaleźliście naprawdę żadnej karty?
dwa życia, a ja, znaczy Chucken i Max na razie po zero. Te drzewa mnie tak wyrzucają do góry.
Czekaj, mamy przerąbane!
Przy latach.
A!
Nie! Nie! Nie mnie!
O tak!
Nie mnie!
Złapał mnie!
Przykro mi.
No!
Gdzie jest Max?
Utknąłem!
Gdzie on jest?
Gdzie utknąłeś?
Nie wiem, ale już nie żyję.
Ale ja jeszcze żyję.
What the fuck?
Fucking shit!
Uciekłeś mu?
Już zgubiłem!
<clears throat>
Już go zgubiłem!
Uciekam stąd.
Kurde, jak to się odwraca?
No to ja idę o, od drugiej strony, tylko uważaj, on tam gdzieś łazi.
Wiem, że on tu gdzieś łazi.
A! A!
Nie!
A! A!
On za nami!
Słychać krzyki.
Chucken, uciekaj!
No co jest?
Zaczął cię! Goni ciebie, goni ciebie!
Nie goni mnie.
O!
Kogoś tu goniłem.
Zgasiłem latarnię w czas!
O.
Kurde, no kogoś goniłem i nie mogłem.
On ma przerąbane, ci powiem, nie?
O.
No ja mam przewalone, bo ja nic nie widzę.
Ja.
O, o, o.
Ja jestem z latarnią niedaleko.
To ja chyba widzę Rockiego.
O, ja pierdzielę!
Goni cię?
O, o!
A, gdzieś tu był Max!
Oh my god! Oh my god!
No nic nie widzę.
Oh my god! Muszą być jakieś
Oh
Zanim się
budowle.
my god!
odwrócę.
Niedobrze.
Oh my god! Oh my god! A! Okej.
Co jest? No nie mogę. Mam przerąbane, bo zanim się odwrócę, widzicie.
Dosłownie mnie
Hmm.
O tu, to patrzcie, jak wolno mi to
podeptał i mnie nie widział.
No ja szukam budynków, nie?
się obraca. To jest najgorsze. O kurde. Turbina. To gdzieś chyba w tą stronę.
Szukam karteczek tutaj.
O, o, o.
No jestem na turbinie, ale nie widzę karteczki.
See?
Proszę odpalić.
Uważaj, bo on nas słyszy.
O fuck!
Yes.
No i ja go nie złapię.
<laughs>
Odczep się ode mnie, Hagersie!
Już, już go nie widzę. Już, już nie widzę, gdzie on jest.
To jest pluszowy...
Pierdzielec.
Piełdolec.
Piełdolec.
Już, już nie widzę.
O!
Cześć, Max!
Chucken!
Ej,
Max,
Hej!
zgubiłem go!
tu już przeszukiwałem, tutaj nie ma nic.
Co ty tu robisz? Na
Tutaj nie ma nic.
No nic nie widzę tutaj w tym lesie.
pewno? A znalazłeś tu kartkę.
Ciężko jest. O!
Tak, tutaj kartkę znalazłem.
A, no to nie, no wypadł stąd.
Fuck!
Idziemy.
Jest, mam!
Nie!
Idziemy. W tamtym kierunku się chyba wracamy, Max.
<laughs>
Macie
I don't know.
Super!
chwilę, bo mnie to załatwił właśnie. Ej, Huggy Wuggy, poczekaj!
Tam jest światełko jakieś.
Huggy Wuggy. Wiesz może gdzie są karteczki? Bo nie mogę żadnej znaleźć. Dobra, Huggy nie wie jak coś, chłopaki.
<laughs>
Dobrze, to idź łap chłopaków.
Nie wie. Tak, przy tej byłem.
O, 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 czyżby?
Na sto procent.
Huh.
Czyżby?
Zapalili le... O fuck off.
Jest, mam!
Mówiłem wam, powiedziałem mu, żeby poszedł po was.
Jest, miałem.
Czy on cię zjadł?
Tak!
Zjadłem typa.
Jeszcze Maxa zjedz.
Powiem tak, chłopaki, znalazłem kolejną kartkę.
<laughs>
Nie wiem, jak wy szukacie, ale mam kolejną.
Pięć.
Jak?
Już pięć mają tych karteczek.
Normalnie.
Czyli ja znalazłem jedną, Max cztery.
Ale jaja.
Huggers!
Huggers.
Kurde, i te
Huggers!
Hager, w
No,
drzewa mnie wyrzucają.
sensie te małe przyszły?
no, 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 no.
Nie.
Dobra, pobieg za tobą.
No właśnie, uciekł, bo mnie drzewa wyrzucają w górę.
Ja idę i z latarnią, i z latarką. Dobra, latarnie i latarki.
No mam latarnię i latarkę, dokładnie.
O, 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 o.
Tak, tak.
Jak gasicie latarnię, to gaście latarkę, żeby było sprawiedliwie.
Nie.
A.
O, w końcu! <laughs> W końcu trafiłem na niego.
Złapał cię.
Oj, oj, oj.
Zjadł mnie. Także na luzie.
Nie, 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 nie.
Jest, mam go!
<laughs> Wlazł do ciebie do środka?
Oho.
<laughs>
Nie.
<laughs>
Widział moją latarnię.
O!
I bardzo dobrze, no i tak mogę grać, bo czasem widzę.
Co to?
Tak, idzie tam do was.
Run!
Tak, idzie.
Run!
Szybko. O nie, czuję światło na plecach.
Run!
Gdzieś biegnę, nie wiem, nie wiem!
Run! Nie odwracaj się za
Szybko.
Mm.
siebie! Biegiem!
Zgubił nas, zgubił nas.
Zgubiłem. Ale wyleciałem!
Niemożliwe. Okej.
Tak, no bo nie może się
<laughs>
<laughs>
obrócić.
Budynek z, z zielonym światłem.
Nie.
What in the hell is it?
O, mam go!
Kuźwa, zobaczył mnie! <laughs>
<laughs>
Żegnaj, Max.
Nara.
Zobaczyłem chłopa. Kurde, i znowu mnie wyrzuca.
Jak cię zobaczył?
On słyszy wszystko, Hager.
Słyszę.
Pluszowy pierdolec.
<laughs>
<laughs> Znaczy to opóźnione odwracanie się ludziska czasem daje plus, bo, bo wtedy
I don't give a damn!
Chyba mnie widział.
patrzcie, o tu.
Wycofuję się.
O kurde, no mnie wyrzuciło!
Ja cały czas znajduję te samiutkie miejsca.
Wy, widziałem chłopa!
Ła, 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 don't, don't, don't.
Ła! Ła!
Ła!
Widziałem chłopa. O, coś tam
<laughs>
Ła! Dobra, mam ścieżkę.
widziałem, coś tam chyba. Gdzie oni są?
A gdzie ty byłeś?
Gdzie?
Aha, tutaj, dobra.
No to być!
A!
O!
No właśnie, tu być, mówię, druga strona.
Kurde! <laughs> Myślałem, myślałem, że on za drzewem mnie nie będzie widział.
Gdzie jest Jacket? Gdzie jest Jacket?
Ej, Huggy, pokaż, gdzie cmentarz.
Ale zobacz tam, zobacz jeszcze tam.
Huggy mi pokazuje, gdzie jest cmentarz, chłopaki,
Byłem tam, ale, ale na początku, ale niczego,
Ja nie wiem, gdzie jest
zaprzyjaźnieni.
niczego nie znalazłem tam.
cmentarz. <laughs> O, tam jest.
No nie, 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 to spadam z cmentarza.
Ha! Ej, uważajcie, szarżuje na kogoś! O, się
<laughs>
O, fuck off!
rozgniewał! Uciekajcie!
Pa, pa, pa! Pa, pa, pa! Nie, Huggy Wuggy, zostaw mnie!
Kurde. O nie, wyrzuciło mnie! No i ciągle jestem... O, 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 o.
Uuu, uuu, nie.
Znowu kontenery, what the hell?
Jest!
Uciekłem z grobow...
Kuźwa, dorwał mnie, no cholera jasna!
Z... Ucie... Uciekłem z cmentarza, nie?
<laughs> Ej, jaką frajdę daje jumpscarowanie chłopaków.
No już tak byłem dobrze schowany.
Jumpscaruję kolegów jako huger wuger.
Dobra. Oj, widzę światło, widzę światło, widzę światło, Admirosie, widzę
I tutaj gdzieś właśnie...
Jest przy was, dobra,
światło!
Też widzę.
dobra. Czy jestem bezpieczny?
Uuu!
I uciekam.
Bu!
Dobra, idę dalej.
A!
A!
<laughs>
To se pouciekałeś.
Nie ma mnie.
Właśnie tak zauważyłem, że jak na kucaka gram, to, to lepiej mi się gra, bo wtedy rzadziej mnie wyrzuca tak do góry.
To nie potrwało zbyt długo.
I wtedy łatwiej mogę
Jest gdzieś tam.
Jest, on tam jest.
chłopaków yy, złapać.
Oh no.
Więc muszę grać
To jest tu.
Gdzie ja jestem?
pod kontrolem, czyli właśnie o tak, tak jak widzicie teraz, co nie?
A tu jestem.
Cały czas. Widzę to światełko, widzę to światełko. Kurde, on tu krąży.
Czy ty, Admirosie, za nim chodzisz?
A! Ja nie wiedziałem, że to
Właśnie
<laughs>
Admiros.
widziałem, jak cię zjadł.
Tak, zacząłem za nim chodzić.
Tutaj nie ma
Max mnie zaprowadził w
A,
karteczki żadnej.
ciekawe miejsce.
nie, nie, nie! A!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Zostaw mnie!
Gdzie?
Ej, tu zginąłem, jak mnie gonił Slenderman w tym budyneczku.
Gdzie on jest?
Tak, tak.
O, mogę o tak grać! Nie wierzę!
Nie wiem, czy za mną?
Mogę w taki sposób grać. Nie wiedziałem.
O mój Boże.
Ale jakie to jest zbagowane wtedy też.
Okej. Ej, chyba się uspokoiło.
Ej, ale to jest super widok z pierwszej osoby.
Tak.
Jest spokojnie, mówisz?
Nie
Mhm.
Mhm.
Yep, nie ma Hagersa.
wiedziałem, że się tak da. Here comes Huggy, Huggy Wuggy.
Wyjdź z mojej głowy. <laughs>
O Jezu, nie,
Nie.
Od kiedy to Huggy mówi?
nie. A, nie! O, o, a!
<laughs>
Aha.
To jest,
Zostaw mnie!
Nam, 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 nam.
to jest najlepsze, najpierw usłysz...
Ale go wyrolowałem! Kiwka, kiewka, kiewka!
Najpierw...
O, nie kiewka, nie!
Chodź, Chucken.
Hagi, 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 pogadajmy, pogadajmy!
Nie lubię gadać.
No ogólnie Huggy, my się poddajemy, znaleźliśmy tylko pięć kartek twoich, no niestety,
No.
Poddajecie, o nie.
nie jesteśmy w stanie złożyć wszystkich eksperymentów.
Nie zekspozujemy Rockiego niestety.
Niestety nie. Wygrałeś.
Przykro nam.
Czekaj, daj, daj się na miniaturkę tutaj. Stój. Nice.
O mój Boże.
<laughs>
Chłopaki, tu są wasze nagrody za wygranie.
To jest przerażające.
Czekaj, jak chcę zobaczyć, jak się go będzie... Odsuńcie, odsuńcie mi się, jak chcę zobaczyć.
Coś nam rzucił.
Odsuńcie mi się.
Ej, rzucił nam laleczki, zobacz.
No.
To macie pięć laleczek, możecie mnie nimi bić.
Po łapach, po łapach, laleczko, po gębie masz.
Mam.
Nie powiem, jak to wygląda.
A masz. Rzuciłem go laleczką.
Max, nie powiem, jak to wygląda z mojej perspektywy.
Co ty robisz?
O, dawaj go! Dawaj go!
<laughs>
Nie tą osobę!
A! Ej, czemu mnie? Ja cię nie biłem.
Zostaw tą Kissy Missy! W bereźniku ty!
Nie strzelaj mi w Kissy Missy!
What the fuck?
No nie, no chciej!
Jedno.
Nie ma strzelania w moją Kissy Missy.
<laughs>
To myślę, ludziska, że to byłoby w sumie na tyle. E, takie głupie szukanie chłopaków na, na V R-ze, ale myślę, że całkiem fajnie to wyszło. E, chcecie więcej, dajcie znać. E, I co? To byłoby na tyle. E, Max z połamanymi łapkami się z wami żegna. Cześć!